Cześć, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Minecrafta. I odpaliłem grę i się zdziwiłem. Zdziwiłem się dlatego, że ktoś mnie odwiedził. E, odwiedził mnie ktoś, kogo w zasadzie mm, powinniście już kojarzyć, na pewno znać. E, jest to mm, w zasadzie postać, która się tutaj też pojawia. I w zasadzie jest to Edek. Edek do mnie przylazł. Zobaczcie. Tą jego mordę. Patrz. Zaraz mi coś ukradnie. Zostaw tą piłę, człowieku. Zostaw to, przestań mi kraść. Wyjdź stamtąd. Ja nie wiem, jak on się tutaj dostał, jak drzwi cały czas były zamknięte. Edek. Edek, wypadł stąd. No nie, ho, ho, ho. Wypadł. Drzwi ci... Edek. Nie, tak żeśmy się umawiali, jak żem tutaj się budował. To jest teren prywatny. No nie patrz tak na mnie. To teren prywatny. Ja ci tabliczkę tu postawię, zobaczysz. W ogóle da się tabliczki tutaj stawiać? No muszę zobaczyć. Można, można, sprawdziłem sobie już. Edek, idź stąd do jasnej cholery, zobacz, że jest noc, a ja nie mogę stać tutaj przed domem, bo mnie zaraz ktoś zaatakuje. No, ludzie kochani. A w ogóle zobaczcie, shaderki sobie wrzuciłem. E, niektórzy tam sobie pisali, że lepiej się to będzie oglądało. Heniu tam y, sobie stoi. Jest płotek? Jest płotek. Ty. Ukradł mi coś. Ukradł mi coś. Ja słyszałem taki dźwięk. Edek. Edek. Edek poszedł se na ogródek. O, siema. Ja nie wiem, jak ja się go pozbędę, naprawdę. E, w ogóle to normalne, że shadery zabierają czterysta F P S-ów? I to jeszcze w wersji light? Generalnie bez jakichś tam shaderów, opcji graficznych i tak dalej, dodatkowych, miałem pięćset F P S-ów tutaj. pięćset, sześćset tam miejscami wiadomo. W zależności od miejsca. A teraz mam sześćdziesiąt, osiemdziesiąt, no w porywach tam do stu. O, Edziu, ja ci otworzę drzwi, a ty sobie stąd pójdziesz, co? Popatrz, ja stoję za szybą. Idź stąd. To nie jest chyba normalne, nie? Ej, generalnie poprawiamy trochę aktywność na kanale. Każdy komentarz będzie dostało serducho, bo serducho, jak tam chcecie po prostu serducha. Lubicie, jak twórcy wam serducha dają. E, dlatego też Edek, twój brat przyszedł. Dlatego też po prostu każdy komentarz będzie dostało serducho, nie? E, komentarze po, mm, poprawią też jakieś tam zasięgi, pomogą i tak dalej, dotrze, dotrzeć do jakichś tam innych nowych widzów. E, dlatego fajnie by było. No i generalnie łapki w górę też polecam. A Edek, idź do brata i mnie nie denerwuj tutaj. Bo zaraz się skończy.
No i Edek przegiął. Edek przegiął, patrzcie. Oj, Edek, Edek. Oj, Edek. Nie, nie, nie chciałem tego robić, naprawdę, Edek. Naprawdę, Edek, nie chciałem tego robić. Edek, ja na ciebie nie patrzę. Idź mi stąd. Idź mi stąd. Idź mi stąd. Ja się położę, zobaczymy. Może, może to przyda. Edek, bo cię zamuruję, jak tu będziesz. Edek. Kurde. Edziu, idź stąd. Ja cię proszę. Edek. Edek. Edek, ja nie patrzę na ciebie. Edek, do jasnej cholery, no. Jak ja mam się go pozbyć? Edziu, ja mam pomysł. Ja idę na pustynię, a ty w tym czasie po prostu opuścisz to miejsce i każdy będzie szczęśliwy. Nie, to jest za dużo. Edek. Nie. Ja myślałem, że my kumple jesteśmy. Ja myślałem, że ty jesteś jakiś, nie wiem, poważny, dorosły chłop. A ty piu masz we łbie. I wbijasz w ogóle idę do domu. Idę. Idę. O, proch będę miał. O, nawet dwa, a może i cztery. Woda ładnie wygląda tutaj. Tylko trochę jest ciemno w środku. I to jest taki ból trochę tego, tych shaderków. Dawaj. Dawaj proch. Nie wybuchaj. Kurde. O, no jest proch, no i elegancko. Lecimy. Patrz, idzie następny jeszcze. Próbowałem z ustawieniami, ale średnio to wychodzi. Nie wiem w ogóle, czy zostawię te shaderki. Bo mam mało naprawdę F P S-ów tutaj. Znaczy mało, no. Em, trochę mnie boli to, że jednak straciłem ponad czterysta, nie? O, czyli po prostu jak on nie wybuchnie, to on daje proch. Super. Dobra, ile mam tego prochu? A. Serio? To mi gdzieś pisaliście, bo ja czytam wszystkie komentarze. Może nie na wszystkie odpowiadam, bo czasami wiecie, różnie to jest. E, ale na pewno czytam. Ktoś pisał, że tu jest gdzieś piramida. W ogóle zwiększyłem sobie renderowanie chunków, e, żebym i więcej widzę, nie? Teraz. Tam. To musi być coś wystającego z takimi czerwonymi elementami. Hmm. Tam to się jeszcze chyba nie ten. E, nie zrenderowało. Tam nie. Tam coś może jest. Chociaż.
Tam też nie. Nie. Idę. Idę na pustynię, idę szukać piramidy. Muszę piramidę znaleźć. Może jak odejdę, to Edziu może też sobie pójdzie. Patrz. Ten bloczek ukradł Edek. Ten bloczek ukradł Edek. Bo nikt inny tutaj nie stawia. Henio tam żyje sobie. Dalej. Henia nie będę wykorzystywał. Mam nadzieję, że Edek mu tam nic nie zrobi. Kurde, gdzie była ta pustynia? Nie pamiętam już, pod którym odcinkiem to było. Czyżby tam może? Tutaj, patrz, tutaj przecież, człowieku. Tutaj. Ale to jest piramida? Co innego chyba. O Jezu, ażeś mnie wystraszył. Króliczku, nie rób tak. Nigdy więcej. Hm. Hm. Tam nie idziemy. Bo tam straszą. I cyk cię, kurde, króliczku. Patrzcie tutaj. Patrzcie, jakie normalne. Kurde wejście, nie? Weźmy to spróbujmy rozwalić. O! Hmm. Co mam? Piaskowiec. O, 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 przycięty piaskowiec. No ho, ho, ho. Ja tutaj co to jest? Tutaj nic nie ma. W ogóle co to jest za materiał? Bo to mi się to tak fajnie, ładnie wygląda. Co to jest? Pomarańczowa terakota. Uuu. Hmm, to będą dekoracje w domu. Nie wiem, czy mam tu schodzić, czy nie. Te zające mnie tam normalnie niepokoją. Troszeczkę. O. Ty, bo tu gdzieś... Hmm. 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 Dobra. Hmm. Rozumiem. Rozumiem. To jest zapadka, nie? To jest zapadka. Ktoś mnie prześladuje. Muszę sobie coś zjeść, bo ktoś mnie prześladuje. Edek za mną chodzi i mnie sprawdza. Gdzie on poszedł, kurde, no. Muszę trochę rozjaśnić ekran. To od razu lepiej, od razu więcej widać. A, światło przebija. Patrz, ja tego tak nie rozwalę. Tego też. Zobacz. Patrz. Kurde. Nie wiem, jak się wychylić. Tam jest T N T. To są te szkatułki. Znaczy szkatułki, no nie wiem, jak to się nazywa. Jezu, czemu ty tą motyką kopiesz? Człowieku, to dlatego to tak długo to ci schodziło. Patrz. No normalnie, zaraz tam idę na dół.
To muszę uważać. Muszę na to uważać, nie? Znaczy, no wy to już pewnie wiecie, że ja muszę na to uważać. Nie zawali się? Nie zawali się. To było trochę materiału, trochę surowców. Ale do tego, żebyśmy po prostu, znaczy, żebym ja mógł tam zejść. Trochę mało. Jak na podróż życia tam. Pokaż, bo to w sumie to się nie zawali, co to. Idziemy. Jako pod siebie, pamiętaj, nie... A przestańcie wy mnie straszyć. No, no, no. Też tak mówię, i co, boisz się? O, żeż ty. Popatrz. A, już na to nie stanę. Mam nadzieję. To jeszcze chyba T N T powinno być gdzieś, nie? Ale normalnie skarbnica prochu. Co to jest? O, siodło. Jeszcze jedno. Jezu. Sapiesz tam i sapiesz. Zaraz tam podejdę do ciebie. Żelazo. Tutaj. A dostaniesz tam z jakiejś siekierki, kilofa czy z czegoś tam. O kurde. O kurde. O kurde. To nie. To wiecie co? Jak stanę, to mi się chyba nic nie stanie tutaj, nie? Pokaż. O, proch. Że... No. Jestem w ciężkim szoku. Bo nie spodziewałem się, że takich itemków tutaj do... Następny, tak? Mój diamencik. Kurde, to normalnie wyprawa się tak udała, że... Aż jestem tak szczęśliwy. O to jabłuszko, o Jezu, dla konika będzie. Weź tą sadzonkę wywal. Bo tu mamy ważniejsze tutaj przedmiot. Denerwuje mnie to. Nic się nie stało? Nic się nie stało. Proch najważniejszy. Kurde, drugie złote jabłko. Jak ja muszę szukać tych... Tych... Jak to się nazywa? Kurde, zapomniałem. Weź ten proch wywal. O, o, oczy nam się przydadzą. O, niebieska terakotta, dobra. No, piramidy, no. Się wysłowić nie umiesz tam. Kamienna, tu żelazna, weź się. Kamienna płyta naciskowa, dobra. Oci pająka trzeba tutaj podnieść, bo mogą nam się przydać kiedyś. Sprawdź księgę receptur. Pewnie ten niebieski coś mi tutaj da. E... Mm. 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 Jezu, on już denerwuje. Mm. O, się wystraszyłem, że to wybuchnie. Ale...
Oczywiście by jest kretyn. Słów nie mam. Ło! Człowieku. A to chyba nie wybuchnie, nie? To mi się wydaje. Patrz, nie mam znowu miejsca. Pieczony łosoś. Jest pie... Zostaw jabłuszka. Jabłuszka, niech cię tutaj nie ten. To. Bruk wywal. O, T N T. Um, I o takie T N T właśnie tutaj walczyłem. Jezu, nie. Gamoniu jeden. A, bo to raz wystarczy. Dobra. Dobra. Żebym się tu kiedyś nie spadł przypadkiem, to ja sobie zamuruję. I ta zapadka właśnie, która tu była, jakby ktoś tam jeszcze nie wiedział, ona po prostu no, powodowała to, że my jako tutaj stąpający ludzie po tym, po prostu odpalaliśmy jakby Edek. Edek łowca kredek. Odpalaliśmy tą um, te T N T wszystkie tutaj, nie? To tylko o to chodziło. Piaskowiec, rzeźbiony piaskowiec, przycięty piaskowiec, czy mi to tak naprawdę jest potrzebne? Jak tu tyle jest itemów? Chyba nie. Ja bym sobie te skrzynki zapieprzył, zarąbał, ukradł. Mm, no. Bo czemu nie? O, widziałeś? Widziałeś? A żeby je ukraść, to ja potrzebuję trochę miejsca tutaj. O, a, od razu lepiej. Aha. Aha. No, nie dostałem się tam. Niestety, przykro mi bardzo. O. A nie, mam chyba, nie? Cztery. Dobra, wychodzimy stąd. Bo się ściemnia. Ten tam sapie dalej. Bo tam jaskinia jest oczywiście, nie? E, ale ja bym sobie oczywiście tutaj pozbierał tych kolorowych. Czemu ty to siekierą bijesz? Kurde, mi spadło tam, ja już tam nawet nie schodzę. Aż mam to gdzieś. Jak mi spadło, to trudno. Ej, no i spadło. Cóż teraz poczynisz? Ej, pięćdziesiąt F P S na tych shaderach, a nie, to, to, to tak nie można grać. Mm, to się tak nie nadaje do tego. Bo nie wiem czemu tak jest, naprawdę nie wiem czemu. Jakby mi ktoś tam powiedział, czemu tak jest, to bym był bardzo wdzięczny. Jak nigdy dotąd. Pójdźmy tędy. Jest noc. Nie mam łuzia. Bo po co mi łuzio? Hmm.
Tutaj chyba raczej nie wyjdę. Ale mogę sobie tutaj zebrać te. Tyk. Nie, bo ogólnie bardzo ładnie to wszystko wygląda, nie? Tylko że no, kwestia F P S-ów jest tutaj naprawdę bardzo ważna, ponieważ ja wam chcę dostarczyć rozgrywkę w przynajmniej trzydzieści, żeby to jakoś tam płynnie wyglądało, a nie żeby to był taki pokaz slajdów na trzydziestce. O. No, dokopałem się na powierzchnię. Tu cyk, tu jeszcze tak. O. Okienko na świat, nikogo nie ma. E, nikt nas nie obserwuje. A wy za to możecie zaobserwować mnie na Instagramie. No i wychodzimy. Dzień dobry. O. Gul, gul, gul. Patrz. Ile ich tam jest? O kurde, ty. O kurde. Którędy na Wałbrzych? A nie odpowiesz mi. Przestań mnie bić. Co ci zrobiłem? Się zapytałem, którędy na Wałbrzych. Ty mnie lejesz tutaj. E. Ty. Widziałeś Edka? Czy wyszedł? Nie widziałeś? A ty ładnie świecisz. No dobra, trudno, no. Mam proch. W ogóle patrzcie, ile mam prochu. dwadzieścia pięć. dwadzieścia pięć prochu, siedem T N T. Puh. Takie boom to będzie gdzieś. Hmm. Ten na pająku tam chyba jest. Ja muszę w ogóle... O, zrespili się, bo ich tu nie było. No, no na sto procent. Poczekajcie, ja wiem, że wy się tam denerwujecie. Ale to jeszcze nie czas na to, żebyśmy się tutaj konfrontowali. O, o, dzień dobry. Ale żeś się tutaj zjawił, co? Gdzieś normalnie z podziemi chyba wyrósł. Kurde, ja cię bardzo szanuję, bo ty masz proch. Patrzcie, jaka tam oświetlona chałupeczka moja. Cud, miód, malina i orzeszki, nie? Potwierdzasz to? Mmm, potwierdzam. Tam pochodnie zostawię. Idź stąd. Raz. Dwa. Tam jest jeszcze creeper. Więc idziemy do creepera. Już przy okazji. Jak już tu jestem. Jestem. Siemanko. Nie wybuchaj. Miałeś nie wybuchać. Bo rozwaliłeś tutaj cud natury. Cud natury i budowlę. To oni mnie gonią. Wariaty. O, pajo-, pajonyki. Ty. Którędy na Wałbrzych mi powiedz. Ej, ale dwóch na jednego. Tak się nie bawimy. Albo jeden, albo wcale. No, tak ma być. Dobra, idę stąd. Patrz! Jaki szalony jeździec. Pierdziele, idę stąd, uciekam. Idę do domu. Idę zobaczyć, jak Edek będzie. Dalej u mnie w domu. To już jest po Edku. O, kurde. Oni to tam strzelają na ten, na odległość.
O, Edek. Pa, dwa, dwa Edki. Normalnie, kurde, chyba wyszedł mi z domu. Tak mi się wydaje. Zaraz zobaczę. Jak nie, to ostatni raz żeśmy się widzieli ze, z Edziorem. Edwardem. <clears throat> O, następny Edek. Ty, ile tych Edków się tutaj nagle porobiło? Tamten, mam strzały? Mam trzy. Więc nie podchodź. Nie podchodź do Edek, ja się na ciebie nie patrzyłem tam. Coś ci się chyba przywidziało. Ty patrz, ile tych w ogóle tych. O kurde, w dziurę wpadłem, Edek dziurę zrobił. Jak tam, Henio, żyjesz? Edek mi chyba ukradł tutaj trochę bloczków, bo to nie było takie tutaj szerokie. To nie, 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 nie. Ja tu normalnie tabliczkę muszę postawić, że Edkom wstęp wzbroniony. A nie ma go. Poszedł. Poszedł. A, poszedł Edzio. Edzio poszedł. Dobrze, cieszę się bardzo, że Edzio poszedł. Cieszę się, że zwiedziłem piramidę. Cieszę się, że mam trzydzieści sześć prochu aktualnie. T N T sobie zostawię. E, złote jabłuszko sobie zostawię. Na razie, póki co. Coś jeszcze mógłbym sobie tutaj zostawić? A czemu tutaj chlebek nie jest połączony? To diamenciki zaraz sobie położymy. A dobra, później, w następnym odcinku. Później. Mm, dobra. To, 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 to. To muszę sobie jeszcze schować. Kurde, ile ja mam tutaj rzeczy. Niewyobrażalnie dużo. To może sobie tam schowam gdzieś po tym. W jakieś inne miejsce. Siodło mi się może kiedyś przyda na jakiegoś innego konia. Hmm. No nie wiem, no nie wiem, nie wiem, dobra. To jest załatwiona sprawa. Teraz tak, tu byśmy załatwili sobie tą sprawę, żebyśmy to tutaj schowali. E, rzeźbiony piaskowiec i piaskowiec. Dobra, piasek, przycięty piaskowiec, to mi raczej nie będzie do niczego potrzebne, tak mi się wydaje tutaj. Uuu, popatrz, jakie ładne. Super. Aha, czyli potrzeba tak. Mhm. Kamienia. A to ja, ty, jakbym lawę znalazł, to mogę tę lawę używać do tego, żeby to y, polić. O kurde. Dobra, to nie wiedziałem. To się właśnie dowiedziałem. Okej. Rozumiem. Dobra, czyli to sobie po prostu tutaj wywalę. E, pewnie to, co tutaj leżało, bo chyba widzieliście nawet, że coś tutaj było. E, to Edek prawdopodobnie zabrał. Prawdopodobnie stwierdził, że skoro to jest niczyje, to on sobie to po prostu bierze. Tak o, po prostu, bo on taki jest. Mm, ale dobra, bo w sumie tego i tak by mi nie było szkoda. Tak więc Edkowi na zdrowie, że tak powiem. To jedno sobie zostawię. E, następne będziemy sobie tutaj gdzieś tam testowali mm, w najbliższych jakichś odcineczkach. E, no i generalnie to by było chyba na tyle. Tak, to by było na tyle. Bo nic więcej mi tutaj do szczęścia nie potrzebne.
Poza tym, żeby po prostu mm, Edek nie przychodził. Tak więc dzięki wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że ci podobało się. Tak to oczywiście zostaw łapkę w górę. Napisz jakiś komentarz. Pamiętaj, że wszystkie komentarze będą oznaczane serduchem. Ehm, zasubskrybuj ten kanał, jeśli jesteś nowy. Pamiętaj o dzwoneczku. Możesz dołączyć na Discorda, żeby otrzymać powiadomienia o nowych filmach, a także porozmawiać sobie z nami. Zapraszam cię na mojego Instagrama, gdzie wrzucam swoje prywatne jakieś tam zdjęcia i tak dalej. E, możecie mnie obserwować, co aktualnie robię, jakieś tam relacje i tak dalej. Tak więc jeszcze raz dzięki i mam nadzieję, że do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.